Agata Smalcerz, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Poradnik od A do Z. Tematem tego odcinka będą dodatkowe zajęcia dla naszych dzieci. Rozmawiać będziemy z gośćmi o tym, jakie odpowiednie zajęcia dla naszych dzieci wybrać, na co zwrócić uwagę przy ich wyborze. Często zdarza się tak, że szukając zajęć dodatkowych dla swoich dzieci, trudno jest nam odnaleźć się w gąszczu aktualnych ofert. Zastanawiamy się, co będzie lepsze, piłka nożna, taniec, a może jakiś język obcy? Mamy dla Państwa parę ciekawych pomysłów. Zacznijmy od Szkoły Tańca Sukces. Od lat taniec jest naszą miłością i sposobem na życie. Efektem naszych starań jest spore grono tańczących, którzy tak jak my znaleźli pasję, a zarażeni jego pięknem, z każdym następnym krokiem wyruszają w swoją prywatną przygodę taneczną. Naszą misją stała się popularyzacja tańca towarzyskiego. Współpracując z dziećmi od lat pięciu, poprzez grupę młodzieży aż do seniorów, wspólnie odkrywamy piękno tańca. Pokonujemy nieśmiałość, uczymy dobrych manier, dyscypliny, pokory, a w końcu spalamy kalorie i wspaniale się bawimy. Nasi podopieczni uzyskali ponad osiemdziesiąt tytułów mistrzów i wicemistrzów Polski. Możemy poszczycić się jednym tytułem wicemistrzów świata oraz dwoma tytułami mistrzów świata w kategorii juniorów. Wiele naszych par stanowi kadrę Polskiego Towarzystwa Tanecznego. Zapraszamy dorosłych na kursy tańca towarzyskiego, które dla wielu przeradzają się stałym uczestnictwem w zajęciach Klubu Dorosłego Miłośnika Tańca K D M T, gdzie regularnie od lat szlifują swój warsztat taneczny i uczestniczą w wieczorkach tanecznych.
Panie bez partnerów zapraszamy na bardzo popularne zajęcia Latino Solo. Zajęcia taneczne dla dzieci zaczynamy już od piątego roku życia, aby w przyszłości mieć szansę wytrenować kolejnych mistrzów. ZATAŃCZYSZ? Przy wyborze zajęć dodatkowych trzeba zwrócić uwagę na potrzeby dziecka. Gdy dziecko posiada zdolności językowe, warto zapisać je na dodatkowe zajęcia edukacyjne, jak nauka języka obcego. O takim rozwiązaniu opowie nam pani Karolina Labocha, lektor języka angielskiego i właściciel Akademii I Q.
Akademia Edukacji I Q istnieje już od niemal jedenastu lat. Najpopularniejszym językiem, którego nauczamy, jest język angielski, ale pozostałe języki, takie jak niemiecki, francuski czy hiszpański, również zyskują na popularności.
Emilka, what has Smitty got?
Smitty has got a belly.
Great job.
Każdą współpracę rozpoczynamy od takiego spotkania, na którym poznajemy naszego przyszłego ucznia, staramy się dowiedzieć, jakie są jego oczekiwania, jakie jest, jaka jest jego motywacja, tak aby jak najlepiej przygotować program właśnie dla niego.
Lenka, what has Smitty got?
Smitty has got a head.
Great job.
Języka obcego możemy uczyć się też online. Możemy łączyć się z lektorem w zasadzie z każdego miejsca na świecie, nie tracąc czasu na dojazdy czy na to, że musimy być w danym miejscu o danym czasie. My również odpowiadamy na tą potrzebę naszych uczniów i już we wrześniu uruchamiamy dedykowaną specjalnie dla naszej szkoły platformę online. Jest to doskonałe rozwiązanie dla osób, które są zapracowane, nie mają możliwości, żeby być zawsze w tym samym miejscu o tym samym czasie, a z lektorem mogą połączyć się z każdego miejsca na świecie. Najczęstszą przeszkodą w nauce języka obcego są bariery, które sami sobie stawiamy, bo jak często mówimy, nie mam czasu, to w moim wieku się już nie da, albo nie mam zdolności. No faktem jest, nikt nie mówi, że nauka języka obcego to rzecz łatwa, ale zamiast powtarzać te utarte slogany, warto jednak spróbować. Na początek warto poświęcić dziesięć piętnaście minut naszego czasu, który pewnie spędzilibyśmy przeglądając media społecznościowe, na kontakt z językiem. I to jest ten pierwszy mały, duży krok, który możemy uczynić. Oczywiście każdy z nas przyswaja wiedzę inaczej, ale na przykład wiek nie jest przeszkodą. Wiek daje nam dojrzałość, która na przykład motyw-, pozwala nam na lepszą motywację do nauki, do regularnej pracy. Coś, czego często nie posiadamy jako ludzie bardzo młodzi.
W jaki sposób zachęcają Państwo dzieci do nauki?
Duża rewolucja w naszej szkole miała miejsce dokładnie rok temu, kiedy rozpoczęliśmy prowadzenie zajęć naszą autorską metodą Hello Smitty Kitty, której bohaterem jest ten oto kotek. Metoda powstała w oparciu o prawie dwadzieścia lat doświadczenia w pracy z dziećmi i w oparciu o taką refleksję, że bardzo wiele kursów językowych przygotowanych dla dzieci opiera się głównie o naukę słownictwa. Faktem jest, że umysł dziecka jest niezwykle chłonny, zwłaszcza do dziesiątego roku życia umysł jest niezwykle chłonny na naukę języka obcego. Dlaczego tego nie wykorzystać? My postanowiliśmy, że w naszej metodzie dzieci nie będą się uczyły tylko słówek, ale będą przede wszystkim od początku wypowiadały pełne struktury i pełne zdania w języku angielskim. Ten sympatyczny kot towarzyszy nam, naszym uczniom stawiać, w stawianiu tych pierwszych kroków w nauce języka. Metoda cały czas się rozwija. Aktualnie posiada trzy podręczniki, w przygotowaniu jest czwarty, a ponieważ wszystkie dzieci uwielbiają internet i uwielbiają pracę z komputerem, to zostaje wzbogacona również o platformę interaktywną, na której każdy dzieciak może pracować codziennie z naszym ulubionym kotkiem. Warto też podkreślić, że nauka języka obcego to doskonały trening dla naszego umysłu. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do dania sobie szansy i rozpoczęcia swojej przygody z nauką języka obcego, a przekonacie się, jak wiele satysfakcji to daje.
Dzieci aktywne fizycznie warto zapisywać na pozaszkolne treningi, na przykład treningi piłki nożnej. Idealnym rozwiązaniem może być tu Akademia dwa tysiące dwanaście. Więcej o tej formie zajęć opowie nam już pan Radosław Karaczyn, trener Akademii dwa tysiące dwanaście. Jak w Państwa Akademii wygląda przygotowanie dzieci do trudów piłki nożnej?
Trenujemy dzieci od czwartego roku życia. Trening w najmłodszych grupach, czyli w tych grupach naborowych, odbywa się w formie gier i zabaw ruchowych. Oczywiście pod kątem piłkarskim, a więc jest dużo zabawy z piłką, uczymy czucia piłki, uczymy również indywidualnych umiejętności. Natomiast na późniejszym etapie szkolenia trening jest już bardziej wyspecjalizowany i ukierunkowany na dyscyplinę.
Czy możemy spodziewać się następców Lewandowskiego i Piątka w Waszej Akademii?
Oczywiście Robert Lewandowski jest tu dobrym przykładem, że szkolenie Jest długim procesem, który wymaga przede wszystkim zaangażowania, wytrwałości, odpowiedniego charakteru oraz umiejętnego radzenia sobie z porażką i krytyką, a także wymaga wsparcia najbliższych. Więc życzymy wszystkim naszym podopiecznym i młodym piłkarzom tego, żeby osiągnęli taki sukces jak Robert Lewandowski.
Jak dodatkowo staracie się wpłynąć na rozwój podopiecznych?
Organizujemy różnego rodzaju imprezy oraz turnieje. Zapraszamy drużyny na sparingi, gramy również wewnętrzne sparingi. Dodatkowo organizujemy obozy piłkarskie oraz półkolonie w okresie letnim i zimowym. Współpracujemy tutaj z rodzinnym klubem Wiktorią Jaworzno, a także podjęliśmy współpracę z Akademią Wisły Kraków. Dzięki tej współpracy nasi najlepsi zawodnicy uczestniczą w treningach kontrolnych oraz meczach kontrolnych i są zapraszani do Akademii Wisły Kraków. Zapraszamy najmłodsze dzieci, zarówno chłopców, jak i dziewczęta, do treningów piłkarskich w naszej akademii, żeby rozwijać swoje zamiłowania, zainteresowania i przede wszystkim, żeby dbać o swoją kondycję fizyczną oraz o zdrowie, co jest bardzo ważną wartością w życiu młodego człowieka.
Coraz częściej na dodatkowe zajęcia dla swoich pociech rodzice wybierają również zajęcia z programowania. Dla dzieci udział w takich zajęciach to nie tylko dobra zabawa, ale i ogromna wiedza, którą przekazują im trenerzy.
Dzieci warto uczyć programowania, ponieważ rozwija ono zdolności kreatywnego myślenia, analitycznego podejścia do problemów oraz kreatywnego poszukiwania rozwiązań. To są zdolności, które przydają się zarówno programistom, jak i każdemu w codziennym życiu oraz w nauce.
Już w pierwszej klasie szkoły podstawowej można rozpocząć przygodę z programowaniem. Nasze kursy skierowane są do dzieci w wieku siedem dziewięć lat, dziesięć dwanaście lat. Mamy również propozycje dla starszych dzieci w wieku trzynaście piętnaście lat oraz młodzieży ze szkół średnich w wieku szesnaście dziewiętnaście lat. Młodsze dzieci od siódmego do dwunastego roku życia uczymy programowania poprzez zabawę. Zaczynamy tutaj od aplikacji Scratch, gdzie w prosty sposób, programując bloczki, dzieci mogą zacząć tworzyć swoje własne gry. Następnie mogą rozwijać się, tworząc własne światy w Minecrafcie oraz tworzyć proste strony internetowe. Starsze dzieci od trzynastego do piętnastego roku oraz ze szkół średnich uczymy już prawdziwego programowania dla dorosłych. Zaczynamy od rocznego kursu Wprowadzenie do programowania, który polega na nauce podstaw języka C Sharp. Jest to jedna z najbardziej popularnych technologii w tej chwili. Po rocznym kursie Wprowadzeniu do programowania w języku C Sharp oferujemy młodzieży kursy specjalizacyjne. Pierwsza ścieżka to tworzenie gier w języku Unity. Jest to jeden z najbardziej popularnych w tej chwili na świecie języków programowania gier oraz bardzo ciekawy obszar do rozwoju dla młodzieży. Druga ścieżka to cyberbezpieczeństwo oraz hacking. Na tym kursie młodzi ludzie uczą się metod zabezpieczenia systemów informatycznych oraz sposobów, w jaki hakerzy atakują tego typu rozwiązania informatyczne. Cyberbezpieczeństwo to jedna z najbardziej dynamicznie rozwijających się segmentów rynku informatycznego w tej chwili w Polsce i na świecie. Daje to podstawy zdobycia bardzo dobrego i przyszłościowego zawodu. Kursy prowadzimy w formie stacjonarnej w budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej na rynku w Jaworznie, czyli właśnie w miejscu, w którym się dzisiaj znajdujemy. Oprócz kursów stacjonarnych oferujemy również kursy online dla osób, które z różnych powodów nie są w stanie dojechać tutaj na miejsce. Kursy programowania odbywają się raz w tygodniu, popołudniami w godzinach między piętnastą a dziewiętnastą raz w tygodniu. Zajęcia trwają półtorej godziny. Nasi trenerzy to czynni programiści. Są to osoby, które na co dzień pracują w firmach informatycznych, a po godzinach prowadzą szkolenia dla młodzieży. Są to osoby pełne pasji do dzielenia się swoją wiedzą z młodszym pokoleniem.
Pozaszkolne zajęcia to doskonały sposób, by pogłębiać wiedzę, odkrywać i rozwijać talenty naszych dzieci. Dziecko zamiast siedzieć przed telewizorem czy komputerem, pożytecznie spędza wolny czas. Takim przykładem są na przykład zajęcia z lekcji pływania. Zabawa, zdrowie i rekreacja. Więcej opowie nam pan Michał Kędrak z Akademii Pływania.
Jak wyglądają zajęcia nauki pływania w Państwa szkole?
Tak na dobrą sprawę proces nauki pływania podzieliliśmy sobie na dwa etapy. Ten pierwszy etap, który odbywa się na brodziku, na małym basenie, jest przeznaczony dla tych najmłodszych naszych klientów, dzieci pięcio-, sześcio-, siedmioletnich, które wymagają obecności instruktora w wodzie. I tam uczymy się tych pierwszych, najważniejszych, takich elementarnych form nauki pływania, czyli uczymy zanurzania głowy pod wodę, robienia wydechów do wody, wszystkich leżeń na piersiach, na grzbiecie. A potem w tym drugim etapie stopniowo przechodzimy sobie na duży basen, mając pewność, że dzieci są samodzielne, oswojone z wodą i krok po kroku uczymy ich czterech podstawowych technik nauki pływania, czyli stylu grzbietowego, kraula na piersiach, stylu klasycznego, czyli żabki i tego najtrudniejszego delfina, który jest takim już stylem wieńczącym naukę pływania w naszej szkole.
Czy nauka pływania jest popularna wśród zajęć dodatkowych dla dzieci?
Zdecydowanie tak, nauka pływania cieszy się coraz większą popularnością, zarówno wśród dzieci, jak i osób starszych. Myślę, że to jest doskonałe uzupełnienie zajęć pozaszkolnych, przede wszystkim dla bezpieczeństwa, dla zdrowia, dlatego, żeby poprzebywać w grupie z innymi rówieśnikami. Doskonały wybór, tak żeby pływać po południu.
Kiedy zapisać dziecko na naukę pływania?
Najlepszy okres, żeby zapisać dziecko na naukę pływania, to końcówka sierpnia, początek września, ale tak na dobrą sprawę okres naborowy trwa przez cały rok. W momencie, kiedy klienci przychodzą do nas w kolejnych miesiącach, w październiku, listopadzie, po nowym roku, styczniu, lutym też oczywiście przyjmujemy takich klientów, z tym, że muszą mieć rodzice świadomość tego, że najłatwiej będzie sobie wybrać i zarezerwować odpowiedni dzień, odpowiednią godzinę właśnie końcem sierpnia, początkiem września, wtedy, kiedy największa grupa ludzi właśnie zapisuje dzieci na zajęcia. Jestem przekonany, że podczas zajęć dzieci nie będą nudziły się w Akademii Pływania. To nie tylko przebywanie w wodzie, Ponieważ zaczynamy często od puszczania filmów dydaktycznych, dzieci mają możliwość obejrzenia, jak wygląda prawidłowa wzorcowa technika. Wykonujemy szereg ćwiczeń na lądzie, a dopiero potem próbujemy te czynności wykonać w wodzie. I co ciekawe, dzieci pod koniec zajęć mają możliwość zobaczenia, jak wyglądał wzorzec, a, a potem obejrzenia siebie na nagraniach filmowych, co jest takim dodatkowym, uzupełniającym elementem ten proces nauki pływania. Także na pewno nie będziemy się nudzić, będziemy się dobrze bawić.
O kolejnej propozycji na dodatkowe zajęcia opowie nam pani Agnieszka Radziwolska, nauczyciel ze studia nauczania matematyki Madriders. Opowie o zajęciach, które od najmłodszych lat pozwolą naszym dzieciom zaprzyjaźnić się z matematyką, by w przyszłości traktowały ją jak coś naturalnego, coś przyjemnego i przychodzącego z łatwością, a nie jako zmorę ze szkolnej ławki.
Matematyka staje się coraz bardziej popularna, czy wręcz przeciwnie, jest coraz mniej popularna?
Osoby w większości wiedzą, że jest to konieczne, jest to potrzebne i zauważam to nawet wśród rodziców tutaj naszych klientów. Tu przypomnę, że nie pracujemy tylko ze starszymi, tylko nasi najmłodsi mają i trzylatka. I przychodzą tutaj właśnie rodzice, którzy myślą już o przyszłości swoich dzieci. Chcieliby, żeby ich dzieci w przyszłości nie miały właśnie problemów z matematyką, żeby nie mówiły, że to jest zło konieczne, tylko żeby mogły mieć dobry właśnie start do zdobycia dobrego zawodu. Natomiast jeśli powiemy, zapytamy, czy rzeczywiście jest popularna, no to i nie jest to moja odpowiedź. Uzyskałam ją od jednego z tegorocznych maturzystów ambitnego, który sam zdaje, zdawał maturę rozszerzoną, powiedział: nie, staje się coraz mniej popularna, ponieważ dzisiejszy świat powoduje, że ludzie są coraz bardziej leniwi i chcieliby komfortu, a nie wysiłku, a matematyka no, wymaga czegoś wręcz przeciwnego. Więc na przykład według niektórych maturzystów matematyka wcale nie będzie popularna i jest coraz mniej popularna, ku jemu tak naprawdę niezadowoleniu.
Czego zazwyczaj boją się uczniowie przed maturą z matematyki?
Boją się na przykład rozszerzeni, że nie starczy im czasu. I tu muszę im przyznać, że ich rozumiem, ponieważ no, matura rozszerzona w porównaniu z podstawą, ja zawsze mówię, nie ma co porównywać. Natomiast e, znowu, poza samą matematyką, czego się boją? Boją się, e, czy wynik, który uzyskają, pozwoli im dostać się na wymarzone studia.
Co było dla nich największym wyzwaniem?
Geometria. I mimo że w tym roku na przykład geometrii przestrzennej było mniej z powodu tego, że ograniczono zakres materiału, to mimo wszystko geometrii płaskiej bądź geometrii analitycznej wciąż było sporo i to sprawiło uczniom problem. Natomiast jeżeli zapytamy maturzystów rozszerzonych, to zazwyczaj odpowiedź będzie taka, kombinatoryka, ponieważ jest to taki dział, przed którym przyznam szczerze, nawet ja mam pokorę, mimo że go uwielbiam, ponieważ można zrobić bardzo, bardzo wiele zadań, może się nam wydawać, że jesteśmy dobrzy, a zawsze coś może nas zaskoczyć. No i trzeci temat, dowody, które pojawiają się zarówno na podstawie, jak i na rozszerzeniu. Natomiast osoby, które zdają podstawę, to nawet zazwyczaj nie podchodzą do dowodów, bo tak się ich boją. No a rozszerzeni próbują, nie zawsze im to wychodzi.
Podsumowując, ważne jest to, że zajęcia mają służyć dzieciom, więc to do nich powinna należeć decyzja o rodzaju i ich formie. Bądźmy dla nich mądrymi przewodnikami, proponujmy, pokazujmy różne możliwości. Podsuwajmy pomysły, a nie narzucajmy swojej woli, bo efekt może być odwrotny od oczekiwanego. To byłoby na tyle, drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia już niebawem.